Witajcie rodacy. xtrfy M Z jeden to najnowsza mycha tego producenta, zaprojektowana przez gracza Rocket Jump Ninja, który to ma ponad dwudziestoletnie doświadczenie w Quake'u i jest okrutnym wymiataczem. Zobaczmy jednak, co to za sprzęt. Tak wygląda front opakowania i dowiemy się, że gryzoń został zaprojektowany w Australii. To z tyłu znajdziemy więcej informacji, jak na przykład to, jakie są wymiary urządzenia. M Z jeden jest dobrze zabezpieczony na czas transportu, leży w specjalnie wytłoczonym miejscu. W środku znajdziemy parę informacji od gracza i recenzenta, który stworzył tą mychę. Dostaliśmy zapasowe ślizgacze plus dość dużą naklejkę xtrfy od producenta. No i jest instrukcja obsługi. Ja osobiście nie zliczę, ile myszek recenzowałem, ale to pierwsza instrukcja, którą musiałem przeczytać, bo nie ma tutaj dedykowanego oprogramowania, a zmieniamy ustawienia kombinacjami przycisków. Tak wygląda mycha od razu po wyjęciu. Jest ekstremalnie lekka, pięćdziesiąt sześć gramów to waga wręcz najniższa z możliwych. Pomimo jednak tego użyte materiały, czyli między innymi ten przezroczysty plastik i cała reszta, są dobrej jakości. Spasowanie też jest wzorowe. Design może się podobać, taki plaster miodu, zresztą zauważyłem, że teraz jest to trendy, ale to już kwestia gustu. Na pewno jednak będziecie zachwyceni tym kablem w oplocie, jeden z najbardziej elastycznych na rynku i oczywiście leciutki, w ogóle nie przeszkadzający. Każda szanująca się myszka powinna go mieć. Razer Corsair, uczcie się, bo jesteście w tyle. Zastosowano w niej najnowsze przełączniki G M osiem zero, które według producenta wytrzymają ponad osiem tysięcy milionów uderzeń. Oczywiście są przeznaczone dla graczy z super szybką aktywacją i charakteryzują się mniejszym oporem, co skraca czas reakcji. Na górze oczywiście znalazła się rolka. Ta podczas przesuwania jest niesłyszalna, pokryta jest miłą w dotyku gumą z lekko wyżłobionym profilem. Kawałek wyżej znalazł się przycisk do zmiany na przykład podświetlenia R G B, o którym później. Pod spodem znalazły się teflonowe ślizgacze P T F E plus przełącznik do zmiany R G B, P R, L O D A, F jedenaście, no i oczywiście D P I. Ten ostatni po wciśnięciu zmienia światło L E D kawałek wyżej. Odpowiednie światło symbolizuje konkretną wartość od czterystu do szesnastu tysięcy D P I. M Z jeden, jako że jest skierowany dla graczy praworęcznych, więc po lewej stronie są dwa przyciski, które są na odpowiedniej wysokości ulokowane i nie ma problemu, by kciukiem je wciskać. Gryzoń, mimo że prosty, no to ktoś jednak był odpowiedzialny za ergonomię i zobaczcie, jaki tył jest wyprofilowany. To samo dotyczy się grzbietu i samych przycisków. Nasze palce leżą w takim wytłoczonym i lekko zapadniętym plastiku, wszystko po to, aby mieć lepszy chwyt i faktycznie to tutaj się sprawdza.
Sprzęt ma również podświetlenie R G B i te dzięki zastosowanemu lekko przezroczystemu plastikowi naprawdę dobrze wygląda i jest widoczne za dnia. Producent umieścił tutaj również kilka efektów świetlnych jak pulsacje, tęcza, światło stałe i tak dalej. Wszystkie animacje zmieniamy przyciskami na myszce, trochę jest tym zabawy i klikania, ale parę razy to zrobimy i się przyzwyczaimy. Pograłem na niej dwa tygodnie, no i po pierwsze, użyty sensor Pixart trzy trzy osiem dziewięć plus trzydziestodwubitowy mikrokontroler A R M sprawia, że ruch na niej jest mega precyzyjny. Kursor na ekranie wręcz płynie i jest masełkowaty. Zresztą trzy trzy osiem dziewięć w obecnej chwili jest najlepszym sensorem słynącym z tej miękkości. Nie uświadczymy tutaj akceleracji, interpolacji czy jitteringu, tak więc dla każdego gracza taka specyfikacja to marzenie. Dodatkowo możemy ustawić L O D, czyli wysokość, na jakiej myszka przestaje odczytywać położenie po podniesieniu jej w górę, polling rate'a, czy nawet zbindować przycisk na coś, co chcemy. Dodatkowo producent pomyślał, bo z racji, że cała jest dziurawa i jest większa możliwość, że coś może dostać się do środka, to xtrfy M Z jeden jest kurzoodporna, jak i w małym stopniu wodoodporna. Ja od zawsze bardziej lubiłem myszki większe, cięższe i mocniej wyprofilowane jak G pięćset dwa czy M sześćdziesiąt pięć, ale szybko się przyzwyczaiłem do M Z jeden i faktycznie powoli rozumiem fenomen ultralekkich konstrukcji. Tak więc jeżeli boicie się przesiadki na tego typu sprzęt, spróbujcie, a być może nie pożałujecie. W tym temacie jednak co gracz to oczywiście inna opinia, no i samemu na własnej skórze musicie się o tym przekonać. Generalnie M Z jeden to kapitalny sprzęt, dobrze wyprofilowany, z najlepszym sensorem zapewniającym precyzję i płynność, ultralekka waga to też plus wraz z tym świetnym kablem, który jest mega elastyczny. Kupując ten sprzęt nie ma opcji, byście się zawiedli. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.